No i teraz tak, z takim niebezpieczeństwem, jeszcze zanim zaczniemy grzać. Jakie butle są bardziej, bardziej niebezpieczne? Jak tu mamy, nie wiem, butle z propanem, przyjmijmy, że tam jest propan. Jakie są bardziej niebezpieczne? Pełne, puste?
Puste.
Dlaczego?
No bo wciągnie ze środka i będzie łum.
Propan ci nie wciągnie, a acetylen może wciągnąć, propan jest bezpieczny. Tylko to tłumacząc, tak można powiedzieć, na taki język do, do, dosyć prosty. Gotujemy sobie wodę na herbatę, wlejemy, nie wiem, typowo na tą herbatę sobie z trzysta mililitrów wody w czajnik, chwila, moment, mamy to zagrzane do odpowiedniej temperatury i tak samo tu jest przyrost ciśnienia na pustym zbiorniku. A jak mamy pełną butlę czy pełen czajnik, to potrzebujemy dużo więcej czasu, że jest teoretycznie ta butla przez to bezpieczniejsza. Zresztą to widać, można powiedzieć, po butlach. Póki można powiedzieć, nie wiem, zapali wam się kuchenka za reduktorem gdzieś na wężu, to ta butla, póki nie będzie grzana bezpośrednio płomieniami ze szafki, ona w trakcie generalnie spalania się chłodzi. Przy dużych przepływach widać zresztą po tych butlach, jak one są zaszronione. Że póki jest gaz, generalnie ona jest bezpieczna i przez to teoretycznie idzie ją wynieść, ale tu już można powiedzieć, nie proponuję żadnego bohaterstwa, bo jak to mówią, e, e, bohaterstwo to jest na, najbardziej szlachetna forma głupoty. Przede wszystkim trzeba pamiętać o swoim zdrowiu, o, swo- o swoim bezpieczeństwie i o bezpieczeństwie innych. Przed wybuchem będzie słychać najprawdopodobniej takie specyficzne kliknięcie, to jest wybuchnięcie i ten miks to są dwie trzy sekundy i później mamy wybuch.